Dzisiaj jesteśmy w Kościele Franciszkańskim, przed głównym prezbiterium, w centrum krzyż franciszkański. Ten symboliczny znak, ale zarazem początek naszego zakonu, gdzie święty Franciszek słyszy słowa: idź, odbuduj mój kościół, gdzie wypowiada swoje tak dla Pana Boga. Dzisiaj przeżywamy dzień skupienia, dzień zadumy, Wielki Piątek. Dzień, w którym w centrum stoi krzyż. Wielu w dzisiejszym świecie powiedziałoby, w dzisiejszym dniu trzeba uciekać z kościoła. Ale dla nas, dla chrześcijan, dla katolików, krzyż to przede wszystkim nadzieja. Jezus umiera na krzyżu, ale przez swoją śmierć daje każdemu z nas nadzieję bycia w niebie. Dlatego przecież Jezus powie w Ewangelii codziennie: weź swój krzyż i idź za mną. Dzisiaj, aby zastanowić się nad swoim życiem, nad swoją wiarą, w liturgii słyszymy opis męki Pana Jezusa. Męka, cierpienie. Dzisiaj niewygodne, dzisiaj w dobie rozwoju medycyny przecież każdy stara się o to, aby jak najdłużej żyć, aby być jak najbardziej zdrowym. A słyszymy te słowa, właśnie stań pod krzyżem, przyjmij krzyż. Moi kochani, chrześcijanin to człowiek, który nigdy nie może uciec od krzyża. Ucieczka od krzyża to ucieczka od Boga. Z drugiej strony, stojąc pod krzyżem, przychodzi czas na refleksję, na rachunek sumienia. Wielki Piątek to właśnie taki czas zapytania siebie, jaka jest moja wiara? Czy ja wierzę w Boga? Czy ja idę pod krzyż, staję pod tym krzyżem, patrzę na Jezusa? Czy moje życie jest życiem zgodnym z Ewangelią? Moi kochani, nie można, jak już powiedziałem, uciekać od krzyża, bo ucieknie się w tym momencie od Boga.
Nie powiedziałem tego, że to jest łatwe. To jest bardzo ciężkie. Szczególnie jak ten krzyż to będą jakieś problemy życiowe, to będzie choroba, to będzie jakaś tragedia, jakiś problem. Wtedy jest naprawdę ciężko. Ale Bóg, który umiera za nas na krzyżu, On ciągle mówi: zaufaj mi. Zaufaj mi, a ja ci pomogę. Zaufaj mi, a ja cię poprowadzę. Zaufaj mi, a zawsze powstaniesz i pójdziesz do przodu. Także my, nawet stojąc pod krzyżem, nawet Wielki Piątek, też nie zapomnijmy tej wielkiej i wspaniałej prawdy, że krzyż prowadzi do życia, czyli do zmartwychwstania. Że na krzyżu się nie kończy, ale jest on potrzebny. Bez niego nie byłoby i zmartwychwstania. Dlatego ten, który jako chrześcijanin ucieknie od krzyża, nie ma co liczyć na tę łaskę zmartwychwstania, czyli radości bycia w niebie. Dochowajmy tej wierności. Pod krzyżem stoi Maryja, pod krzyżem stoi święty Jan Apostoł i mam taką nadzieję, że pod tym krzyżem będzie stał każdy z nas. Wielki Piątek to czas zadumy, zastanowienia, refleksji, ale myślę też i konkretnych postanowień.